Witam w kolejnym odcinku z gry Beyond Two Souls. Ostatnio zakończyliśmy rozgrywkę będąc bezdomnymi i uciekając ze szpitala po podnięciu sypiączkę. Teraz wracamy do bycia dzieckiem w rozdziale pod tytułem pierwszą Musimy wyjaśnić co się dzieje. Nie zostawiajcie mnie. Tylko kilka dni. Ten czas szybko ci minie. Susan, chodźmy wreszcie, nie przeciągaj tego. Bądź dzielna. Dasz radę. Jesteś silna. ale tutaj łatwiej nam będzie zrozumieć co się z tobą dzieje tutaj zapewnimy ci ochronę nikt mnie nie obroni wszystkie twoje rzeczy są w tamtej torbie kol i ja jesteśmy w pobliżu gdybyś tylko czegoś potrzebowała cokolwiek wystarczy że nas zawołasz okej okay. Widzieli że no lepiej już nas zostawić po tych akcjach pewnie z potworami szlającymi w domu, prądem i tak dalej. Widzę, że dwa odcinki temu albo trzy odcinki to, to było. No nie ma nic mordowców w walizce I lot jakiś. Pani, że granat kierowuje. Tutaj no, nie ma kamer. trochę nie wiedziałem, sobie gdzie iść. Jak królisz. O, wow. czy... Trzy. Trzy kamery w jednym pomieszczeniu? Cztery. A ale... To co lubi. Czas do łóżka, Jodie. Panie, że on mówi jak... Chodź króliszu. Poszukajmy miejsca do spania. A, głośnik. No, albo głośnik. Nazwa izolacja jakiegoś 60-letniego dziecka. Albo... Na pewno wszystko by było później zmiębite. Zdrażające jest na to, co lubi, kto co lubi. Zgaszę ci tu światło. Dobranoc. Czekaj! Jaki dobry mikrofon tam jest. Nie gaś światła w korytarzu. Nie lubię ciemności. Jasne. Lepiej? Tak. Dobranoc. Anoc. Nie bój się, Aiden. Możemy spać spokojnie i nic się już nie wydarzy. Nie mogę zasnąć, Aiden. Mam ochotę na bajkę. O oh, kurde. Już się nie spodziewałem. O, no, faktycznie, nic nas nie atakuje w ogóle. Eee... Co to? O zaśnięcia? Nathan! Coś się dzieje? Co się dzieje? Dużo tych otworów, tak prawie tyle co przy tym Akce, akceleratorze, jak chcę akcelera w portalu. Szybko! Ale... Bo gorzej. Będzie gorzej. Już dobrze. Nic na mnie grozi. A Ajten się już ich nie boi. Jest dobrze. O, jednak trochę bardziej bym niż myślałem. O, można było je podsłuchać. No, nawet nie zwróciłem uwagi na to. Mm. Ludzi około czyli mogliśmy chyba tego na to iść. I tana. Nie mogliśmy przegrać na to w już. Faktycznie. Jak inne dziewczyny. Znaczy znowu będą pod bojem i osna. No. Nie lubię takich akcji. Nie zgadzam się i koniec. Się, Ney, tam o, kurze! Wszystkie dziewczyny z klasy idą. Nie spóźnię się, przysięgam, dobrze? Nie przekonasz mnie, Jody. To niesprawiedliwe. Dlaczego wszyscy mogą iść, tylko nie ja? Przez cały tydzień robiłam tylko to, co mnie prosiłeś i nie mam nawet tu żadnej rozrywki. Powtarzam ci, nie jesteś taka jak wszyscy. Obowiązują nas zasady. A ja nie chciałam być inna. Chcę mieć tylko przyjaciół i żyć tak samo jak inne dziewczyny w moim wieku. Zawsze będziesz inna. Musisz się z tym pogodzić. Dobranoc. I tutaj jest faza mu powrotu. Ah! Chociaż ze wszystkich stylizacji ta nie jest najgorsza. Będę obok. Jakby co daj znać. O, ciekawe, czy będzie ucieczka. Dzisiaj jest sobota, a ja tutaj muszę siedzieć. Chciałabym gdzieś wyjść, muszę się trochę rozerwać. Przykro mi skarbie. Takie są zasady. Proszę. Skuć się, Kol. Proszę. Wypuść mnie ten jeden raz. Mogę no się nigdy nie chęcić, dobrze. No mogę ich I, mi i historia. Wybacz księżniczko. Nie mogę. Nie wolę. Teraz wolno. groźbą. Ładnie w ogóle ten pokój zagospodarowała. Z perspektywy czasu. Mm -hmm. To łóżko trochę mało wyobrażenie, jak do niej. Dobra, nie ma co, tak jesteś tu też... Przesław, Johnny! już nic w tej sprawie nie Masz Masz szlaba I koniec. Hmm. Dosyć. Nic ci to nie da. ty też dużo rozrywki. Skończyłaś? Zadowolona? No troszkę. No dobrze. Bo sama to teraz posprzątasz. A. No to trochę gorzej. Ach, przestań, Aiden. Oni mają w dupie, czy zdemolujemy cały ten pieprzony pokój? Musimy znaleźć inne rozwiązanie. jednak jednego nie są. Dzwoniła, ale... tak. <noise> Już jest spokojna. Trochę zdemolowała mieszkanie, wiesz, ale uspokój. Dobra. Ja. Kto Kto? O. Ja mam go? bardzo cię przepraszam ko. Mam wyrzuty sumienia, ale rozumiesz mnie, prawda? Muszę... Muszę się dziś stąd wyrwać. No, chyba nie słyszę, ale... ale. nie ma to jak łechnąć sobie ego troszkę. Tak, wiem. Za późno by się wycofać. Nie, nie za późno, no ale... że nie mógłbym czekać, chociaż to też się dowiemy już po fakcie. Zamknięte. Oczywiście. Jakieś marne zabezpieczenia przed ucieczką, i faktycznie ma nie wychodzić. Są dwie pary drzwi, czy tam trzy. Jest ludzi. O, czyjś goal, Nie za spacer. Tak, tylko jakoś tak czuję się. Wydaje mi się, że coś mnie bierze. Chcieliśmy tylko wyjść na zewnątrz, złapać świeżego powietrza. Jeśli chcesz, mogę zadzwonić po lekarza? Nie nie, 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 nie trzeba. Wszystko mam. Kol się mną zajmie, także. Prawda, Kol? Tak, więc. Co jest, Kol? Mowa ci odjęła? A on e, ma naprawdę kiepski dzień. E, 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 chyba nie chcę z nikim dziś gadać. Oj chyba się nie udało. No jeden. On stra stracił głos. Złapał jakiegoś... Zrób, zrób coś to jest stracenie głosu nagle. I tyle zdołałam z niego wydusić, tyle dowiedziałam się przez cały dzień, więc. Mam nadzieję, że się nie zaraży. Powinieneś się kurować w domu. O zdrowie trzeba dać. A to fakty, fakty. No, dobra. Na razie. No iście? Chyba zawahana. Mhm. hmm. Cóż, chociaż nie trzeba szukać samochodu. Ciekawe, czy to pytanie nie ma jakiegoś limitu Wszędzie czasowego? Ja widzę kamery. Lepiej się tu za długo nie kręcić. Wsiadaj do środka i urucham śmig. Jednak będzie pójść za Długo prowadzi prowadził auto. Mogę z przodu? Ja chcę. Z przodu. Do Pagaja. jeszcze ucieczka, lepiej. Ale nie mam wyjścia. Jedźmy, Aiden. To no no będzie lepiej, bo w sumie jak ktoś wyjedzie i zobaczy nas, tak przypa po... O właśnie. Jakby tu Jodi była, to tak różnie by mogło być. Byśmy musieli się znowu tłumaczyć jakoś. Losu, w Wybaczysz mi, dobrze? Nie długo wrócę. Nie martw się, będzie dobrze. Dobra, idę. Zabierz go do lasu. Tam będzie bezpieczny. W lesie, to Trochę słaby pomysł, no ale... Może być w lesie bezpieczny. Mam bez niczego. Głupota, głupota, jak nie wiem. Jesteśmy na miejscu. Dziewczyny pewnie są już w środku. No, to jest Girls' Night. Coś. Happy hour. To będzie bitka, jak, jak nie wiem, na Jeszcze ich nie ma. Zaczekajmy. Nie będzie pewno. Ile masz lat? Ja jestem pełnoletnia. Poproszę Luminę. Jestem pełnoletnia, po prostu ile mu jadę. Nice. No zawsze wygląda jakby się stresowała. Nieważne co robi, nieważne w jakim wieku. Nieważne gdzie, nieważne z kim. żeby się napić, a to zostanie, a no mogę, myślę, że myszkę mi jakieś może, no coś oddałem nas za bardzo. Valka. Się zabawić mnie, zabawić mnie, co mnie, da to. zabawić się stąd. Będzie. Znaczy, że to będzie za dymu. O, Mogę zagrać? Jasne. Y yes, <słuch> nie chcę, nie chcę przedłużyć tą kłótnię, żeby jak najpóźniej było. Że tak będzie mu wrażenie, nieważne co zrobię. Ciekawe, czy Barman będzie bronił jak coś. Pięknie, nie się tego. A tak w ogóle to co tu robisz? Oh. Unikamy. Ale popisywa. To Tak sobie myślę. Nie jesteś za młoda na to miejsce? Ile masz lat? Nie twoja sprawa. A kobiety nie pyta się o jej wiek. No i takie odpowiedzi. Masz talent! No lekki sargaz mój czuł się, że ale... znaczy wiedzą, że ty jesteś? Euh. Y... No rob, no, no, unikam do końca wszystkiego. Gramy w bilard czy w stopie tańcowo? O nie. Na no, blisko jesteś po... Ej! Spada. Ja tak myślałem. Czuję, że lubisz ten sport. kto to? Gdzie się schował? Okaz! Byłaś nieba, ale Nie mogę ich po prostu osnąć. By było najlepiej. No, mordy, Frank! Bo cię! Duch? No, nie do końca. jak grzechy? No, chyba tak. Nie pękaj! stąd! Jezu. Jezu! co ty robisz sam? No, je. Nie, nie mogę! No, co ja mogę się. zrobić jeszcze. Zmierzaj, O nie, no już dosłużyli sobie po części. Może nie na no szpaki losa ale widzę, że jeden tutaj. Wieczorem mogę tego nie chwytać? Ciekawe, czy mogę go nie strzelać No, tak próbuję wyłączyć Aidena albo coś, ale... No chyba niestety Barmana też trzeba załatwić mm, szkoda Nie jest. Boże, co się stało? No coś tak trzeba zrobić będzie za dobra misję Chciałem gdzieś wejść. Chociaż raz być jak inni. Wie, wie, wie. Już dobrze. Już dobrze. Żyjni się nie boją. To jest tak. Dostałem achievement ochronić Jody przed napastnikami, mogłem jej nie ochronić, przynajmniej. przepraszam bardzo tu się, co, co, co tu się dzieje w tej grze? Jodie minęła strażników, Jodie podsłuchała klientów Aiden pokonał napastników 1% graczy nie pokonał ich Ja nie mogę Jodie wyrwała się ze środka, została w barze Minimum jednego zabiliśmy No tak właśnie myślałem, że zabijać nie musimy Ale To by było na tyle dziś Mam nadzieję, że się podobało Zakończenie trochę przyspieszone Chciałem powiedzieć więcej, ale niestety muszę już kończyć Także do następnego